Martwią mnie te głosy, które zza oceanu dochodzą do nas, ale ja myślę, że my w Europie myślimy inaczej. Europa jest zbudowana w oparciu o wartości praworządności, tolerancji, poszanowania praw różnorodności, o tej różnorodności, o tę różnorodność będziemy za wszelką cenę walczyć. My w Europie, ale i my w Polsce przyzwyczailiśmy się do tego, że świat jest lepszy, lepiej zarządzany, z lepszymi osiągnięciami, jeżeli dopuszczamy wszystkich do jednego stołu, do jednego dialogu, do jednej dyskusji. A więc myślę, że te głosy zza oceanu, o których mówimy, one są, wierzę w to, przejściowe. Więc nie poddajemy się, wierzymy w to, co jest najważniejsze, w wartości, którym hołdujemy w Europie. Ja myślę, że te wszystkie działania, aktywności, które są podejmowane zarówno w dyskusjach, w panelach, w rozmowach, jak i te, które są wprowadzane drogą rozwiązań prawnych, one prowadzą nas do tego, aby osiągnąć rozwiązania, które są pożądane. Stereotypy zawsze były, są i będą. Może nie ma co z nimi walczyć na słowa, a trzeba po prostu robić, wprowadzać, wdrażać rozwiązania, które tym stereotypom wyjdą naprzeciw. Jest, myślę, wiele przykładów, które warto naśladować, zarówno w spółkach, które są rozpoznawalne, czyli spółkach giełdowych, jak i podmiotach tych największych w gospodarce. Ja reprezentuję jedną z największych firm w polskiej gospodarce i mimo że nie jest to spółka giełdowa, przestrzegamy najwyższych możliwych standardów. Poprzeczkę postawiliśmy sobie bardzo wysoko. Na stanowiskach menedżerskich w Totalizatorze 40% to są kobiety. Na stanowiskach dyrektorskich w oddziałach terenowych ponad 40% to są kobiety. Totalizator w tym roku obchodzi 70-lecie. Ja jestem pierwszą, co prawda, ale kobietą na tym stanowisku, więc pokazujemy, dajemy przykład, że swoją determinacją możemy ten świat zmieniać tak, aby efekty były lepsze. Lepsze dla wszystkich, dla społeczeństwa, dla gospodarki, dla wszystkich.
Ja nie sądzę, żeby był odwrót od DEI. Ja wierzę w to, że to jest taka przejściowa moda, bym to nawet nazwała, bo te organizacje, które już wprowadziły odpowiednie standardy i te środowiska, które rozumieją, jakie korzyści może strategia DEI przynieść, one się od tego nie odwrócą. To już zdołało się zakorzenić. Ja myślę, że jest tak wielu obrońców tej strategii i tej filozofii życiowej, że odwrotu od tego nie ma. Może to wzburzyć zachodzące procesy, natomiast tak jak rozmawiamy, Europa wierzy w to, że wartości są najważniejsze, a różnorodność jest tą nadrzędną wartością. Ten potencjał można uruchomić w taki sposób, aby zapraszać kobiety do współpracy. I te mechanizmy, które już są wprowadzone, czy to do systemu prawnego, czy do ładu korporacyjnego, one właśnie temu sprzyjają. Ale myślę, że wszystko zależy od ludzi. Jeżeli będziemy wierzyć w to, że różnorodność jest zjawiskiem pożądanym i pozytywne efekty może przynosić, to ci, którzy będą decydować o procesach, czy to komórki kadrowe, czy to zarządy, będą promować kobiety, będą zapraszać do większej aktywności, ale oczywiście też zaproszenie to nie wszystko. Ważne jest, żeby kobiety zostały zmotywowane, zmobilizowane, aby im podać rękę, bo czasami wystarczy jedno słowo, aby zachęcić do większej odwagi. Kobiety są fantastycznie przygotowane, wykształcone do tego, żeby sprawować najważniejsze funkcje w gospodarce, w państwie. I jest ich coraz więcej. I trzymajmy kciuki, żeby było ich coraz więcej. Opór może być z każdej strony i oczywiście są środowiska, które również próbują udowodnić, że nie warto, nie opłaca się, ale ludzi dobrej woli jest więcej, więc życzmy sobie tego, aby właśnie nawzajem się wspierać. Ja myślę, że ważna jest też ta solidarność pomiędzy kobietami i podanie ręki czasami może pokonać wszelkie stereotypy.